Zobaczcie, jaka dzisiaj u nas piękna pogoda. Jest ta wtorek, dziewiętnastego stycznia. I w takiej pięknej pogodzie jadę do pracy dzisiaj. Także pisaliście mi, że w Polsce spadł wreszcie śnieg, jak się cieszycie. O, my się nie cieszymy, jak coś takiego się dzieje, bo to jest ta u nas normalka. I mamy dość tego białego świństwa. Jakie cudne niebo dzisiaj jest. A z drugiej strony jeszcze piękniejsze, bo jest całe fioletowe. No ale akurat jadę w tą stronę, zobaczcie ile ptaków. Miałam jechać prosto do domu, ale pojadę najpierw do parku, no bo jest po prostu przepięknie. Zobaczcie, jaki cudny zachód słońca dzisiaj jest. Ile tych ptaków. A tu takie kolory. Cudo. No już całkiem, całkiem. <laughs> Co za... Ale śpią przy kominku dziuby. Obudziłam się, tak? Tak. Ojej, jej, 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 jej. Ale fajnie. Z kiciuśkiem. Kto tak się myje? Augustinka. Augustinka. Augustik, konkurencja ci rośnie. Tutaj jest pod, pod fotelem. Mam tutaj pozaklejane siatką i taśmą wenty, bo bałam się, że mała wsadzi głowę i wejdzie tam do wentu, co by było straszne. Także wygląda to strasznie, ale już za kilka tygodni to zdejmę, bo ona już będzie za duża. Co tam, Leoś? No, ty byś tu weszła. Ty byś mogła tu wejść, ty mała dzióbko.
I'm surprised she's asleep.
Jak tu dzisiaj kolorowo. Sprzątałam i znalazłam taką starą żarówkę, którą kupiliśmy kiedyś po pobycie na Jamajce, ponieważ nasz kamerdyner zrobił nam kiedyś niespodziankę, no bo weszliśmy kiedyś tam do pokoju i był tam szampan przygotowany, jakieś tam przystawki, wanna chyba z pianą, no i właśnie ta lampa była nastawiona. Więc ja mówię do Zi, a ja chcę taką do domu. No i oczywiście zapomniałam, że ją mam, no ale znalazłam. Także zobaczcie, jak pięknie. A tu nasza malutka. Muszę kupić ten środek, bo już Auguścina wyrwała pazurami. Ona sobie zawsze pazury tam tępi na, na tym właśnie turboskraczerze. No i wiem, że te wkłady można kupić gdzieś, że muszę się rozejrzeć. U nas jeszcze nie do końca posprzątane po dekoracjach świątecznych, a już są dekoracje tutaj walentynkowe. Jak tam ty, kochanie, się czujesz? Już lepiej ta nóżka, tak? No już chyba lepiej tak. Ten maluch. Powinnam tu jakieś serduszka podwiesić do tego żyrandola. Zobaczcie, jak fajnie. Augustik nie chce się z tobą bawić. No zobacz. Jaki magic. No tak ładnie z wujkami się bawi. Wszyscy wujkowie i nawet Ali też i Mączka, także wszyscy oprócz Tediego w zasadzie się z nią bawią. Jak tam Kiciuś? No już późno w nocy jest, tak. No.
Późno w nocy, już jest po pierwszej, a ja jeszcze siedzę, bo zrobiłam filmik o kowidku i teraz mi się wgrywa. Trzecia część. Już mi się raz wgrał, a się okazało, że jeden plik był zły. Corrupted. Nie wiem, czemu to się tak robi, ale się czasami robi. No i musiałam na nowo wszystko wgrywać. No i takie życie youtubera. Zy już dawno poszedł spać, a ja siedzę, mimo że dzisiaj wstałam o siódmej. A jak ci się tutaj biją. Mała wszystkimi rządzi. Ta mała. To jest naprawdę fajnie, że ją tak przyjęły te wszystkie koty tutaj. Tylko biedny Teddy nie wie, co zrobić. Ale Teddy to już nasz staruszek, także wybaczam mu. A ci się tutaj za łby biorą. Stefcia przyszła też, tak? Chodź, Stefcia, chodź. Chodź, Stefcia, chodź. Chodź, Stefciu, kochana, chodź. Co te oszołomy tu robią, zobacz. Biedna Stefcia się boi ich. Dziuby. Stefcia tam przy Auguściku. Światełka jeszcze ładniejsze, kiedy się wyłączy całe światło. Takie psychodeliczne bardzo. Ale się tam leją.
Trzeba filmować jak najwięcej takich momentów, bo zaraz kot urośnie i będzie wszystko, będzie taki jak inne duże. Zobacz, wujek Augustik, co to oni robią. Kiciusiek, co ta twoja podopieczna tak biega tam? Mały crazy kot. Augustik nie ma cierpliwości do dzieci. No. Co oni robią tam, mączka? Kto tam jest? Kto tam jest? Jak tam ten filmik tak pomału się wgrywa, man. Strasznie pomału. No, Stefancia jak się rozruszała. Proszę. Czemu się bijesz z Augustem? Co to za baby są? Ten mały dziumbel. A po tyłku go pokle- <laughs> poklepał Kituś. Ją znaczy się.
A co ty, gadłeczku, tak tutaj sam sobie siedzisz? Na sofie? Kochany nasz dzióbku, kochany dzióbeczku. Oj, naelektryzowaną mam rękę, aż iskra poszła. Kiciusiek nasz kochany, kiciusiek. Szaruś. Cio, cio, Szaruśku. Leoś, czy to już dziewiąta jest? Jest już dziewiąta? Leoś? Tak? Dziewiąta już? Naprawdę dziewiąta jest? Tak? No zobaczcie, jak Leoś zna się na zegarku. Proszę. Domaga się już kolacji. Przewodniczący domaga się dla wszystkich. Mówisz? Mówisz, dziób? Że już, już czas, tak? Czas już. Czas już na kolację? Okej, dobrze. Nie tylko Leoś, ale malutka też tutaj. A Teddy cierpliwie czeka. I Kiciuś. Zobaczcie, zrobiłam genialne jabłka w cieście z przepisu Tomka Strzelczyka, z kanału Oddasz Fartucha oczywiście. I to są jabłka w cieście z przepisu babci Marysi, babci Tomka. Są naprawdę przepyszne. To już jest ostatnia porcja. Już cały talerz razem z Z wsunęliśmy. Przepis jest mega łatwy, także każdemu polecam obejrzeć ten filmik i zrobić sobie takie cudo na deser, czy tam na podwieczorek, czy na kolację, tak jak ja zrobiłam. Trochę niezbyt zdrowo, ale hej, raz kiedyś można. Są naprawdę pyszne, kruche. Dwa auguściki.
Nie ma to jak być z tatusiem przy kominku. Nie, Sachi? Na zewnątrz tak zimno. Jest tylko minus sześć, ale jest wilgotność i czuję się, jakby było z minus dwadzieścia. A proszę, kto to ma taki długi ogonek już? Tak sobie śpią. Ładnie się prezentujecie kolorystycznie też. Ach, jak cieplutko. Jak milutko. Nasz kochany kiciuś. A udało nam się dzisiaj wyciąć Ali. Ali miała straszne maty, ale to dosłownie pod pachami miała dosłownie kamienie. Także udało nam się ją przytrzymać i wyciąć. Nawet za bardzo nie protestowała. Ona chyba wiedziała, że to jej pomoże, bo po prostu już a, miejscami wyrywała sobie włosy ze skóry, miała łyse placki. Te maty są okropne. Ach, jaki to jest długi kot już. No jaki to jest długi ten kot? Ile my mamy tutaj centymetrów? Z siedemdziesiąt? No, tak urosłam bardzo. Kochani, kochani Kiciuś, ty jesteś naprawdę kochany taki, że nie wiem. Maluchy nasze. A tutaj co za trójka przyjaciół? Stefancia, Mączka i Leoś. A ty, gadułka, czekasz na kolegę w oknie? Tak? Co taki zaspany Leośku? Ty maluchu. Jak ciebie wszędzie pełno. Zobacz. Chodź tu do Stefanci. Stefancia, zobacz. Stefancia nieprzyzwyczajona do dzieci, tak? Ale z malutką się bawię czasami, tak?
Stefancia jest kobieta kariery, nie ma żadnych dzieci swoich. Ty ten obraz proszę tu nie dotykać, bo to jest bardzo stary, zabytkowy obraz. Nie? Po babci. Ty proszę mi tu pazurów nie ostrzyć na tym obrazie. Co za dziób mały. Ale Osiek nasz supermodel. Proszę, jaki piękny. O. Ty malutka, ale już robisz spin ładny tutaj. Wydziuby. Auguścika przepędził. Mały przepędził Auguścika. Z kiciuśkiem. Ej, co to za niesnaski? Jakie niesnaski? Do dziewczynek malutka, tak? Zaś się tam Saci za ogonek weźmie Stefcia. Ale rozrabiak to jest. Nie, Mączka? Rozrabiak straszny mały. <laughs> Mączka? Mączka? Ty śpisz? Czy ty śpisz, Mączka? Hej. Tak buzią do dołu. Co? Malutkie nasze. Kiciusiek tutaj. Tu Ali. Nowo ostrzyżona, tak? Obcięta jestem jak pudel teraz, tak? I następna dziewczyna, nasza Auguścina. No już prawie koniec stycznia. Dzisiaj jest sobota. To tutaj tak drapie. Auguścik. Dzisiaj jest sobota, dwudziestego trzeciego stycznia. Jest ósma rano. I takie śliczne niebo. Właśnie wschodzi słońce. I jest minus dziewięć. Jest bardzo, bardzo zimno dzisiaj. A ja na szczęście mam wolne. No znaczy na szczęście. No teraz mam wszystkie soboty wolne.
Więc fajnie. Mimo że siedziałam do drugiej w nocy, bo robiłam filmik o kowidku. Czwartą część, znaczy czwarty filmik o nim. No to wstałam, żeby małym dziadom dać, bo nie dadzą spać, także chyba jeszcze wrócę. Ale też zauważyłam, że słońce zaczęło wschodzić i takie ładne niebo, więc mówię, nakręcę, bo później to wszystko się zmieni. Ależ tu drapią. Ty, Sachi. Sachi tutaj mi lampki ciągnie, a tutaj Szaruś. Auguścik. Auguścik. No patrzcie, nic muszę im dać. No i zobaczcie, co tutaj się co rano dzieje. Też nie wszyscy. Ostatnio Ali tak ogoliliśmy. Tobie się mówi, ja wiem, że wiesz. A najgłośniejsze to jest to małe tutaj. I jaki piękny poranek. Już teraz pod koniec stycznia dni są dłuższe. Także nie jest ciemno, kiedy wychodzi się z pracy na szczęście. A wychodzimy teraz równo o piątej. Także super. Mówię do męża, że wreszcie pracuję jak normalny człowiek, że mam weekendy wolne. Zaczynam o dziewiątej, kończę o piątej. Pierwszy raz tak naprawdę w życiu. Czyli COVID ma jakieś tam dobre strony. Chociaż, a, no, oczywiście te złe przewyższają te dobre. Ale od wczoraj nasza menedżer opuściła nas. To znaczy nie wiemy dokładnie, czy ona wróci, czy to już jest na stałe. W każdym razie nie była to osoba, za którą powiedzmy w ten sposób będziemy tęsknić. Więc zostałyśmy tylko w biurze ja i moja przyjaciółka Lucy na pełny etat. I do tego jest chłopak, który pracuje na pół etatu. I on jest tylko w poniedziałki, w środy i w piątki. Ale on jest bardzo fajny. Także będziemy miały luz blues. Nasza menedżer była strasznie niekonsekwentną osobą, jeśli chodzi o robienie przysług wybranym ludziom. A nie będę się w to wgłębiać. W każdym razie jest lepiej, że jej tam nie ma.
Ale pięknie wschodzi to słońce. A tutaj co za kotki siedzą? Gadułek. Hej, gadułek. A tam Augustinka i Stefanka. I jak tam twoje kopytko? Jak tam to kopytko? Goi się wreszcie, czy nie? Takie ostatnio przez kilka dni tak ostro je smarowałam kremem. Nie zawsze sobie daję. Mam nadzieję, że w końcu tobie się zagoi, bo ileż można, no ileż można, kocie. Muszę dekorację pościągać tutaj za okien dzisiaj. Tutaj już zmieniłam. Zobaczcie. No i na kominku też już pokazywałam. Proszę, jaki piękny słoneczny dzień się zrobił. Ale zimno jest. Cały czas. No tak wiedzą, zapowiadali, że miało padać. Miało być dzisiaj okropnie, miał padać śnieg. Zobaczcie, jest pięknie. Maluch, jaki ty jesteś długi. A tu dziury po łapkach kowitka, proszę. Chodził po tej siatce. Ej ty, siaruśku. Jak się rozgościłem, tak? W domu. Jak domowy kot. Wystarczył niecały miesiąc, nie? Oj tak. Tak, tak. Tak, tak. Malutki. Szary Brytyjczyk. Podszywany. Oj, sorry, nie lubisz o ucho. Szary Brytyjczyk podszywany. Ups, i spadł. Więc pozdrawiam wszystkich na weekend i dziękuję za uwagę. Ale zimno.
Do you find yourself under the weight? You're just wishing you could clean the slate. Like you're tumbling and you won't slow down.